Jesteście chorzy z nienawiści, jesteście obrzydliwi, jesteście żenujący.
Witajcie, kochani, na naszym kanale. W swoim najnowszym vlogu Ewa Zajączkowska, europosłanka Konfederacji, ostro skrytykowała falę nienawiści, jaka przetoczyła się przez internet po publicznym wystąpieniu prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Jej szczególną uwagę przyciągnęły komentarze dotyczące siedmioletniej córki przyszłej pary prezydenckiej, która towarzyszyła rodzicom na scenie podczas ogłoszenia wyników wyborów. Zajączkowska nie kryła oburzenia wobec internautów, którzy uznali za stosowne szydzić z dziecka za jego naturalne, dziecięce zachowanie.
Powiedziałam, że wrócę do jednej skandalicznej rzeczy, która wybitnie we mnie uderzyła, z pełną mocą po prostu uderzyła we mnie, kiedy zaczęłam czytać pewne komentarze pojawiające się w internecie. Komentarze dotyczące siedmioletniej dziewczynki, dotyczące córki prezydenta elekta Karola Nawrockiego i jej zachowania na scenie. Zanim przejdę do komentarza, zobaczcie sobie ten filmik.
Władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam aspiracje. Aby ten monopol się nie domknął, my w nocy musimy zwyciężyć i wiemy, że tak się stanie. To specyficzne wybory, że byliście i jesteście ze mną.
Europosłanka zwróciła uwagę, że dziewczynka, ubrana stosownie do okazji i zachowująca się w sposób całkowicie normalny dla swojego wieku, po prostu starała się zająć sobą czas w sytuacji stresującej i nużącej dla małego dziecka. Jej radosne gesty, wygłupy i pokazywanie serduszek zostały jednak wykorzystane jako pretekst do wylewania w internecie fali nienawiści. Zajączkowska stanowczo potępiła ten hejt, podkreślając, że atakowanie bezbronnego dziecka jest dowodem całkowitego upadku moralnego komentujących.
Mała dziewczynka, bardzo stosownie ubrana do okazji, czekająca, aż jej tata skończy przemawiać w tak kluczowym momencie, jakim jest ogłoszenie wyników drugiej tury. Obok stoi mama, która widać, że z jednej strony jest spięta całą sytuacją, jest zestresowana być może troszeczkę, ma pełno emocji w sobie, to widać, kobieta to wyczuje. Chce wspierać swojego męża, który stoi przed nią i przemawia. Z drugiej strony ta córeczka, nie wiecie, no tam skacze, wygłupia się, jakieś serduszka pokazuje, zresztą jest parę fajnych takich zdjęć, śmieszkuje, no widać, że dziecko generalnie zajmuje sobie jakoś czas i jak to po prostu naturalnie robi zwykłe dziecko, dla którego ta sytuacja jest, w której się znalazło, jest po prostu nudna. Mimo tych wszystkich kamer, mimo tych wszystkich ludzi, ja i tak podziwiam tą dziewczynkę, że ma bardzo dużo odwagi w sobie i takiej charyzmy, bo nie bała się, nie stresowała ją ta sytuacja, ale ona po prostu się nudziła, widać, więc tam sobie troszeczkę Jakieś tam troszeczkę się wygłupiała. Jak to dziecko. Fala komentarzy, która pojawiła się pod różnego rodzaju materiałami, gdzie właśnie było pokazane, jak Kasia wygłupia się na scenie, jak umila sobie sama czas, jak walczy z nudą, jest po prostu czymś tak żenującym. To jest ta fala hejtu, która się wylała na siedmioletnie dziecko, ta pogarda wobec małego, nikomu, niczemu niewinnemu dziecku. Jak ta pogarda, która wylewa się właśnie z ust tych, którzy po prostu nie zgadzają się z tą sytuacją, że Karol Nawrocki został prezydentem elektem, jest czymś obrzydliwym.
W swojej wypowiedzi Zajączkowska nie kryła wzburzenia, nazywając autorów obraźliwych komentarzy chorymi z nienawiści i żałosnymi. Zwróciła uwagę, że nienawiść polityczna wylewa się już nie tylko na dorosłych uczestników życia publicznego, ale także na ich rodziny, w tym najmłodszych, którzy nie mają żadnego wpływu na decyzje swoich rodziców. Przypomniała także, że dzieci w wieku 7 lat nie są przygotowane na radzenie sobie z brutalnością i okrucieństwem świata dorosłych.
Wszyscy ci, którzy hejtowaliście siedmioletnią dziewczynkę, która po prostu zajmowała sobie czas, którzy wylewaliście na nią wiadro pogardy, którzy wyzywaliście ją od najgorszych, którzy przyczyniliście się do tego, że jeżeli ona to przeczyta, być może nie będzie się z tym czuła dobrze psychicznie. Mam nadzieję, że nigdy nie trafi na te komentarze. Jesteście chorzy z nienawiści, jesteście obrzydliwi, jesteście żenujący. Jak można kierować tak skandaliczne słowa wobec siedmioletniej dziewczynki, która nie robi absolutnie nic złego? Jak można kierować takie słowa wobec dziecka, które stoi na scenie, wygłupia się i czeka, aż jej tata skończy przemawiać? To, że nie podoba wam się, że Karol Nawrocki został prezydentem naszego kraju, w żaden sposób nie usprawiedliwia waszego ordynarnego, obrzydliwego hejtu. Wy się na nią wyżygaliście w tych komentarzach. Czy wy uważacie, że jeżeli macie dostęp do internetu, to macie prawo w tym internecie napisać dosłownie wszystko, co wam tylko ślina na ten głupi jęzor przyniesie? Jesteście chorzy z nienawiści, macie nakładzione do głowy jakieś medialno-politycznej papki, jakieś sieczki. Walczycie po prostu sami ze sobą, mam wrażenie, w tym internecie. I to, jaki poziom sobą reprezentujecie, to jest po prostu coś strasznego.
Podkreślając wartość rodziny i godność osobistą, Zajączkowska ostro sprzeciwiła się trendowi wylewania frustracji politycznych na rodziny polityków.
W jej opinii hejt skierowany w stronę małej Kasi Nawrockiej jest jednym z najbardziej haniebnych epizodów kampanii prezydenckiej. Europosłanka zwróciła uwagę na hipokryzję tych, którzy domagają się tolerancji i szacunku, a sami nie mają oporów przed atakowaniem bezbronnych dzieci.
Czy wy sobie wyobraziliście, że co by się stało, gdyby wasze dziecko było postawione w takiej sytuacji? Gdyby wasze dziecko było narażone na taki hejt? Gdyby wasze dziecko czytało te komentarze kiedykolwiek na etapie siedmiolatka, czy dziesięciolatka, czy dwunastolatka, bo kiedyś do niej te komentarze dotrą. Nie da się ukryć dziecka przed tym w dobie internetu. Czy wy sobie wyobraziliście, postawiliście się chociaż na chwilę w sytuacji tego dziecka, w sytuacji jej rodziców, którzy będą musieli zmagać się w tym momencie z taką obrzydliwością? To było nasranie na rodzinę. I właśnie to jest też jeden z tych bardziej skandalicznych elementów drugiej tury, z którym ja się kompletnie nie zgadzam i który mnie zbulwersował i który we mnie bardzo uderzył, bo jest grupa ludzi w Polsce, która za nic ma świętość, jaką jest rodzina. I to jest grupa społeczna, to jest grupa dziennikarzy, to jest grupa polityków, to są po prostu zwykli hejterzy. Każdy z nas ma rodzinę i wy uważacie, że jeżeli my jesteśmy osobami publicznymi, to wy macie prawo napisać na naszą rodzinę cokolwiek wam się tylko podoba? To jest żenujące. Ja nie będę tutaj mówić, co bym chciała z wami zrobić, bo to jest nie dopuszczenia w internecie. Natomiast jako katolik życzę wam po prostu refleksji. Życzę wam przemyślenia i życzę wam Bożego miłosierdzia, żebyście zajrzeli w głąb siebie i troszeczkę przemyśleli to, co robicie w internecie, jak atakujecie rodziny osób publicznych, bo uważacie, że wam wszystko wolno. Żenada, wstyd, pogarda. Gardzicie ludźmi. Wszyscy ci, którzy napisali chociaż jeden taki komentarz w stronę bezbronnego siedmioletniego dziecka, czy to państwa Nawrockich, czy moich dzieci, bo też się zdarzały, jesteście żałośni, gardzicie ludźmi i to jest po prostu wstyd.
Na koniec swojego wystąpienia Ewa Zajączkowska pogratulowała Marcie Nawrockiej, nowej pierwszej damie, odwagi i siły, z jaką znosiła ataki w czasie kampanii. Wyraziła również obawę, że fala nienawiści dopiero się rozpędza i przyszła para prezydencka będzie musiała zmierzyć się z kolejnymi próbami podważania ich godności. Życząc im wytrwałości i wzajemnego wsparcia, Zajączkowska apelowała o refleksję i opamiętanie tych, którzy w internecie przekraczają wszelkie granice przyzwoitości.
I w tym miejscu chciałabym pogratulować nowej pierwszej damie, pani Marcie Nawrockiej, która bardzo dzielnie znosiła hejt w trakcie całej kampanii prezydenckiej, szczególnie w trakcie drugiej tury, która, tak jak powiedziałam, moim zdaniem była już obrzydliwa, bo to nawet nie była brutalna kampania, to nie była kampania polegająca na tym, że się wyciągało jakieś haki na kontrkandydata i tymi hakami próbowało się uderzyć w niego, jednocześnie demobilizując jego elektorat. Nie. Ta kampania, ta druga tura była po prostu obrzydliwa. Obrzydliwa w pełnym tego słowa znaczeniu. I tak jak powiedziałam, gratuluję nowej pierwszej damie, pani Marcie Nawrockiej, że ma twardy tyłek i wytrzymuje ten hejt, który płynął na jej rodzinę, w kierunku jej rodziny w trakcie kampanii prezydenckiej i życzę pani, żeby pani miała jeszcze więcej w sobie siły, aby odeprzeć ten hejt, który dopiero przed państwem. Bo ja mam wrażenie, że to, co się teraz dzieje, to jest dopiero początek, to jest dopiero wstęp do najgorszego i na pewno jeszcze nie raz przeczytacie na swój temat najgorsze możliwe obelgi. Ludzie, którzy nie zgadzają się z tym, że to wy jesteście teraz nową parą prezydencką, będą po prostu na was wymiotować swoją chorą nienawiścią. Nie przejmujcie się tym, unikajcie tego, bądźcie silni, bądźcie ze sobą, wspierajcie się nawzajem i życzę Wam bardzo dużo siły.
Jeśli dotrwaliście ze mną do końca, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Chętnie poznam Wasze opinie. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami. Kliknijcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale.